Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem o pięciu najczęściej popełnianych błędach żywieniowych. Zapraszam! Błąd numer jeden to odwodnienie. Na pewno każdy z Was wie, że w większości składamy się z wody i jak bardzo ważna jest dla prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu. Ale przyznajcie się, kto z Was pije ją regularnie w ciągu dnia? Napiszcie proszę w komentarzu. Dlaczego użyłam takiej dość mocnej nazwy, czyli odwodnienie? Ponieważ bardzo często słyszę od Was na konsultacjach właśnie takie klasyczne objawy odwodnienia, jakim są częste bóle głowy, suchość w ustach, przewlekłe zmęczenie, a nawet przyspieszone bicie serca. A suchość w ustach świadczy o wysuszonych błonach śluzowych, co jest bardzo niebezpieczne dla naszego organizmu, w szczególności dla błony śluzowej naszego żołądka, który jest wtedy bardzo wrażliwy na podrażnienia. A także pamiętajcie, że w błonach śluzowych występują komórki układu odpornościowego, więc wtedy mają utrudnioną pracę. To ile wody powinniśmy wypijać w ciągu dnia? Przyjmuje się, że powinniśmy wypijać trzydzieści mililitrów na kilogram masy ciała, co średnio daje nam około półtora do dwóch litry dziennie. Pamiętajcie, że wliczamy tutaj również herbatki ziołowe, zieloną herbatę, którą bardzo Wam polecam ze względu na zawartość w niej bardzo korzystnych dla naszego zdrowia antyoksydantów, ale też koktajle, owoce i warzywa są bardzo dobrym źródłem wody dla naszego organizmu. Obowiązkowo szklanka wody rano na czczo, bardzo polecam z dodatkiem aloesu, aby naturalnie wspomagać detoksykację naszego organizmu oraz wieczorem przed snem dla lepszej regeneracji, a także dla nawilżenia naszych błon śluzowych, po to właśnie, żeby nasz układ odpornościowy pracował efektywniej. Dajcie proszę znać, jaką wodę pijecie, czy mineralną, czy źródlaną, jaka Waszym zdaniem jest lepsza, bądź też czy w ogóle zwracacie uwagę przy zakupie, tak? Jaka to jest woda. Napiszcie w komentarzu. Błąd drugi, zła ilość kalorii. I oczywiście zarazem za dużo, jak i za mało będzie nieprawidłowo. Ale o tym za chwilę. Zacznijmy od tego, jak prawidłowo wyliczyć nasze zapotrzebowanie kaloryczne. Przede wszystkim powinno być ono wyliczone dla naszej prawidłowej masy ciała, tak? My nie chcemy odżywić naszej tkanki tłuszczowej, tego co mamy w nadmiarze. Zapotrzebowanie kaloryczne wyliczycie w wielu kalkulatorach w internecie, natomiast dam Wam taką wskazówkę od siebie. Odejmijcie od tego minus dwieście kilokalorii.
Dla poczucia takiej lekkości, dla zdrowotności, ale także, żeby właśnie zapobiegać temu przejadaniu się i powstawaniu stanów, stanów zapalnych w organizmie. Klasyczne pytanie przez Was zadawane, jak uniknąć efektu jojo? I to jest oczywiście wszystko zależne od Was, bo najczęstszą przyczyną są tutaj zbyt restrykcyjne diety, które powodują niedożywienie organizmu i potężne niedobory witamin i minerałów. I nic dziwnego, że później organizm domaga się wręcz wszystkiego, no i mamy efekt jojo. Przy redukcji bardzo ważne jest też, żeby nie schodzić poniżej podstawowej przemiany materii, czyli takiego zapotrzebowania kalorycznego, które jest potrzebne na podstawowe procesy życiowe typu oddychanie czy metabolizm. Błąd numer trzy to nieświadome jedzenie. Gdybym chciała tutaj zamienić te słowa na prawidłowe, powiedziałabym świadome odżywianie. Tutaj podstawowym błędem jest nieregularność w spożywaniu posiłków, która zazwyczaj zaczyna się od niespożywania śniadania. Natomiast pamiętajcie, że śniadanie to najważniejszy posiłek dnia, który daje nam energię na cały dzień. I jeżeli nie jemy śniadania, to tak naprawdę przyczyniamy się już do rozregulowania naszego metabolizmu, mamy wtedy większą chęć do podjadania w ciągu dnia i to zazwyczaj produktów, które są bogate w cukier, w sól. To z kolei rodzi właśnie takie uzależnienie od tych produktów, co promuje stany zapalne w organizmie. Kolejny bardzo ważny dylemat, czy musimy jeść koniecznie pięć posiłków w ciągu dnia i czy nie możemy jeść po osiemnastej? Oczywiście, że nie. Plan żywienia powinien być dostosowany do Waszego trybu życia i do Waszych indywidualnych potrzeb. Co jeszcze mam na myśli, mówiąc o nieświadomym jedzeniu? Niedokładne przegryzanie pokarmu, zbyt duże kęsy, jedzenie w pośpiechu, brak skupienia na posiłku. Niestety często mi się zdarzyło, że na pytanie, co Pan jadł w ciągu dnia, usłyszałam, że a coś tam chapnąłem z lodówki i pobiegłem dalej pracować, tak? To świadczy o takiej nieuważności podczas jedzenia, natomiast nasz posiłek to powinna być taka świętość. I przyznam Wam tutaj od razu teraz, że właśnie w pracy było to dla mnie najgorsze, jak było tylko piętnaście minut na posiłek, ponieważ ja nienawidzę, gdy ktoś mi wylicza, ile mam czasu na zjedzenie, bo jak tu wtedy mówić o skupieniu, jak tu mówić o tej fazie głowowej, czyli właśnie wtedy, kiedy myślimy o tym, co za chwilę zjemy.
I żebyście bardziej zrozumieli, o co mi chodzi z tą fazą głowową, zróbmy sobie teraz takie ćwiczenie. Zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie cytrynę. Dużą, soczystą cytrynę, którą obieracie ze skórki. Następnie przecinacie ją na pół i widzimy, jak wylewa się z niej dużo soku. Następnie chwytamy tą połówkę i wyciskamy ten sok do ostatniej kropli do szklanki z wodą. Poczuliście, ile śliny się wytworzyło, jak pobudziły się soki żołądkowe? Właśnie o to chodzi w tej fazie głowowej, która nas już przygotowuje do procesu trawienia. I jest to bardzo ważne, bo jest to już pierwszy proces, który sprawia, że wytwarzają się enzymy trawienne właśnie wraz z naszą śliną. I wróćmy jeszcze do przegryzania. To ile powinniśmy przegryzać jeden kęs? Około dwadzieścia trzydzieści razy. I żebyście mogli też sobie to ułatwić, ja kiedyś ćwiczyłam to przegryzanie w rytm piosenki Happy Birthday, tak? Czyli każdy kęs przegryzałam właśnie śpiewając sobie w myślach, nucąc Happy Birthday. I to mniej więcej daje nam właśnie ten przedział czasowy, w którym powinniśmy przeżuwać jeden kęs. Spróbujcie i dajcie znać, czy Wam się udało. Błąd numer cztery to za mało białka, a zbyt dużo węglowodanów i cukru. To zacznijmy od tego, ile białka powinniśmy spożywać. Dla dorosłego człowieka zapotrzebowanie to jeden gram na kilogram masy ciała. Czyli jeżeli przykładowo ważymy sześćdziesiąt kilogramów, no to sześćdziesiąt gram białka codziennie minimum powinniśmy spożywać. Natomiast ja rozpisuję go zazwyczaj dużo więcej, na niekorzyść węglowodanów, ale oczywiście to wszystko zależy od aktywności fizycznej danej osoby i jej stylu życia. A co się dzieje, jeśli spożywamy za dużo węglowodanów, za dużo cukru i nie spożytkujemy tego na energię w ciągu dnia, czyli mamy z kolei zbyt mało aktywności? Wszystko odłoży się w postaci tkanki tłuszczowej i będzie promować powstawanie stanów zapalnych w naszym organizmie. To, co w szczególności nadużywamy, to produkty z białej mąki, ale także produkty bogate w cukier, takie jak na przykład wody smakowe, napoje gazowane, słodzone, jogurty czy też musli, które powszechnie uchodzi za zdrowe, ale jak sprawdzicie, ma bardzo duże ilości cukru. Przestrzegam też przed sokami owocowymi, ponieważ zazwyczaj tam mamy już mizerne ilości witamin czy minerałów, błonnika praktycznie zero, natomiast tak w skrócie to pijemy wodę z cukrem. Jeżeli macie kłopot z wyliczeniem zapotrzebowania kalorycznego i tych wszystkich podstawowych składników odżywczych w diecie, takich jak białka, węglowodany czy tłuszcze, to zapraszam na konsultacje, które prowadzę także online. Pomogę Wam przygotować taki indywidualny program Waszego żywienia. I bardzo powszechny błąd numer pięć, zły stosunek kwasów omega trzy do omega sześć. W badaniach wychodzi, że stosunek kwasów omega trzy do sześć często jest jeden do dwudziestu, czterdziestu, co bardzo promuje stany zapalne w naszym organizmie, a prawidłowo powinno być jeden do cztery, pięć. Zazwyczaj w diecie mamy też zbyt mało ogólnie niezbędnych, nienasyconych kwasów tłuszczowych, właśnie do których zaliczamy i omega trzy i omega sześć, a zbyt dużo nasyconych, czyli głównie pochodzenia zwierzęcego. Bardzo niebezpieczne dla naszego zdrowia są tłuszcze trans, które powinny stanowić maksymalnie do jednego procenta naszego zapotrzebowania kalorycznego, a znajdziemy ich w takich produktach spożywczych jak serki topione, margaryna, fast foody, chipsy, paluszki. One są zawarte w tych produktach jako utwardzone tłuszcze, czyli wiemy, że dany produkt ma dużo tłuszczu, natomiast nie ocieka tym tłuszczem. I w skrócie rada ode mnie, jak dostarczyć więcej tych kwasów omega trzy. Jedzcie więcej ryb, nasion chia, orzechów włoskich czy nasion lnu, ale także bardzo polecam suplementację kwasami omega trzy, żeby działać przeciwzapalnie. Natomiast zwracajcie uwagę również na jakość, na źródło pochodzenia tych kwasów omega trzy, aby były wolne od zanieczyszczeń, od metali ciężkich. Do tego również polecam wprowadzić przeciwzapalne kwasy tłuszczowe G L A, które znajdziemy w oleju z wiesiołka, z ogórecznika czy w oleju konopnym. I ostatni błąd związany właśnie z tłuszczami, o którym dzisiaj wspomnę, to strach przed cholesterolem i przyjmowanie statyn. Podwyższony poziom cholesterolu w naszej krwi świadczy o stanie zapalnym w organizmie, który przede wszystkim trzeba zlokalizować, trzeba znaleźć przyczynę i ją zwalczyć, a nie maskować. Czyli na przykład możemy to zrobić właśnie zwiększając ilość kwasów omega trzy i kwasów G L A, czyli tych przeciwzapalnych w naszej diecie. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i zapraszam też do obejrzenia wcześniejszego odcinka o budowaniu silnego układu odpornościowego. Do zobaczenia!